Witam, 9 sierpień. Wznawiamy pracę nad kopułą w konstrukcji z technologii mieszanej, czyli earthbag plus szkielet Fullera. Tutaj zdjąłem właśnie plandekę po dłuższym czasie mojej nieobecności. Oczyściłem te wszystkie chaszcze, które rosły wokoło. Przyjechali do mnie dzisiaj pomocnicy. Paweł i Śmiechu. Pawła nie ma, gdzieś się schował. Śmiechu tutaj robi konstrukcję prowizoryczną.
Szyjemy, szyjemy.
Tak, szyjemy tutaj taki daszek, zadaszenie na deski, na materiał, żeby w razie czego w trakcie deszczu można było pracować. Tu mamy stanowisko do cięcia przygotowane. Też będzie daszek, żeby można było pracować. Tu mamy plany wstępne takie właśnie szkieletów i części poszczególnych podzespołów. No, także to było na tyle, słuchajcie, i za jakiś czas będzie aktualizacja. Trzeba pomierzyć teraz deseczki. 12. Mamy 18 godzinę, minut 4. Takie wstępne podsumowanie, bo mamy tutaj pierwszy trójkąt, wprawdzie tylko jeden, ale było sporo jeszcze prac równoległych, czyli powstała wiata na deski. Chłopaki tutaj świetnie się spisali. No stół zrobiliśmy, było trochę kombinacji, bo maszyna niestety nie jest w pełni sprawna, bo się daje tylko na lewą stronę przechylić. I to powoduje pewne komplikacje, z którymi się właśnie też męczyliśmy. Trzeba było sobie to wszystko jakoś poukładać w głowie, bo kartka mówi jedno, a deskę trzeba odwrotnie przyłożyć. W każdym bądź razie mamy pierwszy trójkąt typu A i on już widzimy pewną pochyłość, krzywiznę. Może nie jestem tutaj super, troszkę jest szpar, ja wszystko wam pokażę, nie ma tak. Tutaj jest akurat trochę deska wykrzywiona, no ale to nic. Tu jest lepiej, tu jest dużo lepiej. O, tu jest podręcznikowo.
I tu jest też nie najgorzej. Chociaż to są tylko na dwie śrubki takie wstępne złączenie. No, także...
Wszystko jeszcze siądzie, jak się dołoży wszystkie elementy.
Tak, jeszcze to wszystko osiądzie. Trójkąt do trójkąta będzie, tutaj będzie drugi trójkąt, będzie przytulony. I będą na trzy, co najmniej trzy połączenia, jak nie więcej, bo może nawet na pięć.
O, trzy. Ja bym zostawił trzy.
Tutaj dwie, tu dwie i tu jedno bym może, nawet, no nie wiem, zobaczymy.
Ja bym zostawił trzy sztuki.
Zobaczymy, trzy, no. Także tak to wygląda, słuchajcie, i na razie tyle. Jedziemy dalej, jeszcze jakiś obiad, kolacja, może coś się porobi, a może nie, zobaczymy. W każdym bądź razie mały sukces jest, mamy pierwszy trójkąt. I najgorsze jest to wymiarowanie. Najtrudniejsze jest wymiarowanie, bo kalkulator kalkulatorem, maszyna maszyną, a praktyka praktyką. <laughs> Także są trzy składowe.
A deska ma swoje wymiary.
A oczywiście ma swoje krzywizny, swoje wypaczenia i to też...
Swoje wygięcie.
I to nie ma tak, że nie ryzykujemy nigdy. To się nie da nic, wszystko co do milimetra ustawić i ten, no niestety. To jest drewno, to jest materiał, który jest wdzięczny, elastyczny i można go jeszcze naginać i tak dalej, nie?
No to nie jest
Na to liczę, że to będzie się po prostu plastycznie układać potem. To tyle.
po naszemu UFO.
No właśnie. Piękny instrument, cudownie brzmiący.
I truskawa, o.
Trzeba umieć na tym grać.
No jest mega instrument, mega.
Sorry, zamyka szareczkę. Pyszny jest.
Aha. Może mogę przekazać wasze ręce?
Bo mi się te gumy spalą.
No właśnie, trzeba się odsunąć, bo mi też kolana mi już przypieka.
No. Z kawałek można się wsunąć.
Już mi się stopę gorąco zaczęło robić.
<laughs> No gorąca atmosfera się robi, nie?
Dzwony rurowe, wiecie co? Jak usłyszycie dzwony rurowe, koniec.
Koniec. Po was.
Rozkłada, na łopatki rozkłada. To jest taki kryształ, tak gęsty w swojej tej właśnie tej krystalicznej krystaliczności, że po prostu jak przez kisiel przedzierasz się przez te struktury. O, takie są, ale są bardzo dobre, bardzo fajne, bardzo fajnie się czuję. To jest tak miłe. Jak dzieci skaczące na placu zabaw z piłeczkami. Coś w tym stylu.
No. Jak szukałem tego, co mi powiedziałeś, Rabas, nie?
Pięknie. No.
I znalazłem tego, nadyszane.
No i on tam nadyszana napierdziela z tymi swoimi tymi chłopakami, ogólnie ma dwóch takich stałych, ale ogólnie zaprasza, jak to się mówi, gości, nie?
Znowu coś nowego.
I mają taki tam chyba bodajże jest z pół godziny koncert taki, gdzie grają właśnie na tym,
Na hangach czy na arabach?
na złotym hangu zapierdala on. A obok chłopak zapierdala na organach kryształowych.
Kryształowe organy?
Normalnie.
Pocierając, tak? Ręką?
O, pociera, pięknie pociera.
A, o.
Ja grałem na harfie kryształowej znajomą.
No.
Jak ona wygląda, ta harfa?
Fajnie, ale kuźwa.
To wszystko polega na pocieraniu mokrą ręką, tak?
Tak.
Harfa?
Kryształowa, tak?
<clears throat>
Znaczy no, tutaj pocierał.
No, z pleksji stojak i w powietrzu lewitujące rurki kryształowe.
Aha.
Bardzo cienkie.
No, no.
Takie fi. Najkrótsza jest taka i się zwiększają. Tu ją trzymasz i...
Ja się...
Jak na pile mniej więcej.
To jest w ogóle jakiś...
Technika, nie?
Ale one są w jednym miejscu zamocowane, czy w dwóch? Te rurki.
Nie, dwóch. Jedna, druga, jedna, druga.
Aha, muszę.
W ten sposób, no.
I po prostu jedziesz po niej, tak?
No, uderzasz.
Aha, uderza się.
Uderzasz.
Aha, też trzeba szczypcem.
Taki masz malecik taki delikatny, puchowy, taki malutki, wiesz.
Jep, jep, jep. <laughs>
A, też jakąś pałeczkę, coś takiego, tak?
Coś, no.
Mhm.
To jest... O, jaki miód to jest dla uszu.
Brzmi jak kosmos.
Ale co za w ogóle instrumenty ludzie wymyślają, nie?
<laughs> Ale jaki to jest miód dla uszu, ja to nie wiem, ja to jestem pierdolnięty akurat, ale jak takie coś słyszę, to mnie to od razu zabiera, porywa, koniec.
No.
Trigger jest w ogóle taki w mózgu, taki dźwięk tego typu, to od razu staje na baczność w tej pozycji leżącej, rozluźnionej, nie?
Mhm.
Pięknie. Ja z tą łysą pałą to ja muszę, bo to później takie kurwa czerwone te <laughs> wystają.
Sancho Panza.
A ja bym sobie też zapuścił, co nie, to, ale kurwa nie mogę, bo mam za rzadkie, dlatego taki jestem ten. Ale się przyzwyczaiłem i to pasuje.
Są zioła.
To albo podobno normalnie sok z cebuli surowy.
Eksperymentuj. A, nacieranie, tak?
No.
No.
No zrób to.
A ciekawe.
Poeksperymentuj.
Ty, ja z włosami, ale
No właśnie, ja to będę musiał
Słuchaj,
numer.
wypróbować też.
zewnętrznie, wewnętrznie są zioła, ja teraz... Ja je nawet mam, tylko ja ciągle zapominam je zaparzać.
Wiesz co, ja od maleńkości się skłaniałem do Dalekiego Wschodu zawsze, stąd moja taka może, wiesz, w ten sposób, nie?
No tak.
I co, ayahuaski piją cały czas.
Wow.
Wieczorem i nad ranem.
No właśnie.
To stary.
Uzależniają się też od tego.
Psychicznie. Psychicznie. Niektórzy nie potrafią samodzielnie później decyzji podejmować, tylko zobaczymy, co powie roślina.
Tylko ayahuaskę.
Się lecisz.